Psy i ich niezwykłe zdolności. Psy mają imponującą zdolność percepcji. Potrafią słyszeć dźwięki, które są niesłyszalne dla nas, dostrzegać rzeczy, których nie rozpoznajemy, a także wyczuwać zmiany w otoczeniu, które nam umykają. Ale co kryje się za tymi tajemniczymi umiejętnościami? Zgłębmy fascynujący świat zmysłów psów i jak potrafią dostrzegać to, co znajduje się poza naszą percepcją. Pole magnetyczne. Ziemia otoczona jest niewidzialnym polem magnetycznym, które wpływa na wiele zwierząt, takich jak ptaki migrujące, które używają go do nawigacji. Psy również mają tę zdolność. Badania pokazują, że psy potrafią ustawić się wzdłuż osi północ-południe, gdy się załatwiają. Dzieje się tak dzięki specjalnym komórkom w ich ciałach, które zawierają magnetyt, minerał żelaza, który działa jak biologiczna kompas. Te komórki wysyłają sygnały do mózgu psa, pomagając mu orientować się w otoczeniu. Kiedy twój pies wychodzi na spacer, może być świadomy tych niewidzialnych sił wokół niego. Prognozowanie pogody. Zauważyłeś, że twój pies czasem staje się niespokojny przed burzą? Dzieje się tak, ponieważ psy są wrażliwe na subtelne zmiany w atmosferze. Dostrzegają wahania ciśnienia powietrza, zmiany wilgotności, a także zapach ozonu, chemikaliów uwalnianych podczas piorunów. Ta zdolność ma swoje korzenie w zachowaniach dzikich przodków psów, które musiały wykrywać zmiany pogodowe, aby zwiększyć swoje szanse na przetrwanie. Wysokie częstotliwości słuchowe. Psy mają imponujący słuch, zdolny do wychwytywania znacznie wyższych częstotliwości dźwięków niż ludzie. Podczas gdy my możemy usłyszeć dźwięki w zakresie dwudziestu herców do dwudziestu tysięcy herców, psy słyszą aż do czterdziestu pięciu tysięcy herców. Oznacza to, że potrafią wyłapywać ultradźwięki, takie jak wołania gryzoni czy dźwięk urządzeń elektronicznych, jak alarmy i piski. Wizja ultrafioletowa. Wzrok psów również różni się od naszego. Oprócz widzenia kolorów, które dostrzegamy, psy mają zdolność wykrywania światła ultrafioletowego, czego my nie potrafimy. Ta zdolność pozwala im dostrzegać szczegóły w otoczeniu w sposób unikalny, jak ślady moczu czy oznaczenia zostawione przez inne zwierzęta, które odbijają światło U W. To specjalne widzenie pomaga im również dostrzegać granice terytoriów lub nawet tablice informacyjne, które są ważne dla ich nawigacji w świecie. Postrzeganie subtelnych energii. Niektórzy nazywają to szóstym zmysłem, ale prawdą jest, że psy mają unikalną zdolność dostrzegania energii i wibracji, które są niewidoczne dla nas.
Wielu właścicieli psów relacjonuje, że ich zwierzęta zachowują się dziwnie w pewnych miejscach lub przy spotkaniach z niektórymi ludźmi. Przypuszcza się, że ta zdolność pozwala psom wyczuwać zmiany emocjonalne lub nawet nadchodzące katastrofy naturalne, jak trzęsienia ziemi, zanim one się wydarzą. Rozpoznawanie negatywnych intencji psy są niezwykle dobre w ocenianiu intencji ludzi. Potrafią wyczuć subtelne sygnały, takie jak mikromimiki twarzy, postawę ciała, a nawet zapachy, które wskazują na złe intencje lub negatywne emocje. Ta umiejętność ma głębokie korzenie w instynktach przetrwania psów, pomagając im dostrzegać zagrożenia i chronić się przed niebezpieczeństwami. Empatia i postrzeganie emocji. Psy mają niesamowitą empatię i potrafią reagować na nasze emocje. Potrafią rozpoznać, kiedy jesteśmy szczęśliwi, smutni lub zestresowani, tylko obserwując naszą mimikę, słuchając głosu, a nawet wyczuwając zapachy chemikaliów, które wydzielamy, kiedy przeżywamy różne stany emocjonalne. W chwilach smutku czy stresu psy często starają się nas pocieszyć, tworząc głęboką i unikalną więź między nimi a nami. Wykrywanie ciąży. Psy mają niezwykłą zdolność wyczuwania zmian w ludzkim ciele, w tym ciąży. Dzieje się tak, ponieważ w czasie ciąży poziom hormonów u kobiety zmienia się drastycznie. Psy dzięki swojemu wyostrzeniu węchu potrafią wykryć te zmiany, zanim ciąża stanie się widoczna. Ponadto dostrzegają subtelne zmiany w zachowaniu lub postawie kobiety w ciąży. Diagnozowanie chorób. Psy mają niezwykłą zdolność wykrywania chorób, takich jak rak, padaczka czy cukrzyca, na długo przed pojawieniem się wyraźnych objawów. Potrafią wykrywać specyficzne substancje chemiczne wydzielane przez nasze ciało, gdy jesteśmy chorzy. Niektóre psy potrafią wyczuwać wahania poziomu cukru we krwi u osoby z cukrzycą i ostrzegać ją o konieczności podjęcia działań zdrowotnych. Psy jako detektory chorób. Psy, szkolone do wykrywania poważnych chorób, odgrywają kluczową rolę w medycynie. Potrafią wykrywać nowotwory i inne poważne choroby, czując zapach z oddechu, potu lub moczu. Ich zmysły są tak precyzyjne, że w niektórych przypadkach są bardziej skuteczne niż tradycyjne systemy diagnostyczne.
Percepcja duchowa i mistyczna. Psy od wieków są związane z mistyką. Istnieje wiele historii o tym, jak potrafią dostrzegać duchy lub niewidzialne istoty. Naukowcy wierzą, że dzięki swoim wyostrzonym zmysłom psy potrafią wyczuwać subtelne zmiany w otoczeniu, których my, ludzie, nie dostrzegamy. Niezależnie od tego, czy są w stanie dostrzegać duchy, to, co jest pewne, to fakt, że psy posiadają wyjątkową zdolność postrzegania świata wokół nich, coś, czego nadal nie do końca rozumiemy. Niezwykła percepcja psów. Psy żyją w świecie o wiele bardziej złożonym i szczegółowym, niż możemy sobie wyobrazić. Ich niezwykłe zmysły nie są tylko dziedzictwem dzikich przodków, ale ewoluowały przez wieki w trakcie współpracy z ludźmi. Ta niesamowita zdolność przewidywania zdarzeń, wykrywania chorób, a także reagowania na nasze emocje wzmacnia wyjątkową więź między nami a psami. Psy chronią nas, wspierają i wzbogacają nasze życie w sposób, który nie zawsze zauważamy. Ich zdolności przypominają nam, że wciąż jest wiele do odkrycia na temat świata, który nas otacza. Psy to nie tylko nasi najlepsi przyjaciele, ale także prawdziwe cuda natury. Dlatego powinniśmy traktować je z szacunkiem i wdzięcznością, zawsze świadomi głębokiej, intuicyjnej więzi, którą dzielimy z tymi niezwykłymi zwierzętami. A ty? Wiedziałeś o tych ciekawostkach? Opowiedz w komentarzach, jak nazywa się twój pies i jakie psoty już zrobił. Nie zapomnij polubić i subskrybować kanał.